Co można u Pani kupić?
Ręcznie robioną ceramikę, ceramikę czułości, dlatego ceramiczności, piękności, dlatego ceramiczności. Wszystko jest ręcznie od serca robione, totalnie, kompletnie, bez użycia żadnej maszyny. Jedyną maszyną jest koło garncarskie tak naprawdę. Nie ma tu żadnej fabryki, która coś wtryskuje, stempluje i dlatego wszystkie moje rzeczy są unikalne.
My zapraszamy na nasze stoisko Żrem na talerzach i Habana. U nas można zakupić fantastyczne prezenty mikołajkowe i na gwiazdkę. Głównie mamy biżuterię drewnianą i ceramiczną. Oczywiście biżuteria jest robiona przez nas, czyli siostry. Tu ja Katarzyna, siostra Karolina. Jest u nas bardzo kolorowo, każdy znajdzie coś dla siebie, łącznie z wszystkimi możliwymi odmianami ras psów, koników, kotków i całej reszty i całej gamy zwierzątek.
Stawiamy na wygodę, lubimy, kiedy jest ładnie, pięknie, lekko ekstrawagancko, ale i wygodnie, dlatego wszystko szyjemy z dzianiny dresowej.
No myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Mamy na przykład serię z pieskami. Ci ludzie, którzy mają pieski i kochają pieski, no to po prostu od razu <laughs> na to zwracają uwagę i tutaj jakby to przyciąga. Ale też mamy ładną biżuterię, mamy też ceramikę, kubeczki, zestawy do sushi. No to są rzeczy, które po prostu unikatowe takie, tak? Także myślę, że tutaj na targach takie rzeczy można znaleźć.
Mamy ręcznie szyte zarówno kalendarze i notesy i dzięki temu one wszystkie otwierają się płasko na każdej stronie. Dodatkowo zdobią je ręcznie wykonywane przez nas papiery marmurkowe, a także grafiki i ilustracje wrocławskich ilustratorek, które serdecznie polecamy na prezent.